Fundusz remontowy nieruchomości. Osobny rachunek bankowy i czy Twoje pieniądze są bezpieczne? Wszystko zależy od tego, czy jest tak naprawdę wyodrębniony rachunek bankowy osobny dla funduszu remontowego. Także dla Urzędu Skarbowego jest to bardzo ważne, gdyż może się upomnieć o te pieniądze na rachunku. Jeśli pieniądze są wpłacane na jeden rachunek bankowy, podlegają opodatkowaniu i mogą zostać lub mogą zostać wyprowadzone przez nieuczciwych zarządców bądź zarząd wspólnoty mieszkaniowej bez tytułu. Witam Państwa. Fundusz remontowy, czasem nawet milion lub 2 miliony złotych środków finansowych, może zniknąć w zasadzie z dnia na dzień z rachunku bankowego. Czy to możliwe, aby na polecenie osoby podającej się za zarząd czy zarządcy można było wypłacać sobie po 30 tysięcy złotych, 50 tysięcy złotych gotówki, a nawet 80 i jeszcze do tego uniknąć odpowiedzialności karnej? W pewnym sensie tak, w Polsce jest to możliwe. Jeśli interesuje Cię temat tego, czy Twoje pieniądze są bezpieczne, a może już nie, daj lajka pod tym materiałem. To bardzo ważne, abyś dla nas, abyś dał tego lajka, ponieważ pomoże nam to wypozycjonować ten niezwykle ważny materiał. Jeżeli interesują Cię tematy związane z zarządzaniem nieruchomościami, koniecznie też subskrybuj ten kanał. Podniesiemy PageRank i może także Tobie pomoże to dostać wiedzę wartą miliony. Ważne, na podstawą moich rozważań będzie to, że Sąd Najwyższy w wyroku z 22 kwietnia 2010 roku, sygnatura akt 5 CSK 367/2009, w tym wyroku, zgodnie z którym sąd uznał, że Wpłaty na rachunek na fundusz remontowy stanowią zobowiązania z tytułu uczestniczenia w kosztach zarządu nieruchomością wspólną w zakresie wydatków na remonty nieruchomości. Środki na nim zgromadzone stanowią odrębną własność wszystkich właścicieli. Powyższe potwierdza także stanowisko Sądu Apelacyjnego w Warszawie zawarte w wyroku z 22 lutego 2001 roku, sygnatura 1 ACa 1309/2000. Co to oznacza? Wpłacone przez właściciela na konto wspólnoty mieszkaniowej środki stanowią własność właściciela aż do czasu ich wydatkowania zgodnie z przeznaczeniem ustalonym przez wspólnotę w uchwale, na przykład w jakimś planie remontowym. Wynika to zazwyczaj w większości przypadków z dużych kosztów remontów, na które wspólnota zbiera pieniądze, nie jest w stanie zgromadzić tych środków w krótkim czasie. Powoduje to konieczność gromadzenia środków na funduszu remontowym czasem przez kilka lat. Także te środki do momentu ich wydatkowania nie stanowią własności wspólnoty, nie mogą być dowolnie jakoś tam dysponowane, tylko stanowią własność każdego z właścicieli, którzy wpłacali je. I tak naprawdę współwłaściciele mogą nawet podjąć uchwałę o zwrocie tych środków. Jeśli tego nie wiedziałeś i nie dałeś jeszcze lajka, teraz koniecznie daj lajka. Do końca tego materiału dowiesz się jeszcze kilku ciekawych rzeczy. Także daj lajka, subskrybuj. Kontynuujemy. Co to jest fundusz remontowy? We wspólnocie mieszkaniowej dużej jest częścią obowiązkowej zaliczki na pokrycie kosztów zarządu. To wynika z artykułu 13 ust. 1 ustawy o własności lokali, gdzie zobowiązuje się właścicieli do ponoszenia wydatków związanych z utrzymaniem jego lokalu, uczestniczenia w kosztach zarządu nieruchomością wspólną i korzystania z niej w sposób nieutrudniający korzystania przez innych współwłaścicieli oraz współdziałania z nimi w ochronie wspólnego dobra. Na koszty zarządu nieruchomością wspólną w dużej wspólnocie mieszkaniowej składa się w szczególności wydatki na remonty, bieżącą konserwację, różnego typu opłaty na dostawy energii, opłaty za jakieś anteny, windy, różnego typu urządzenia na nieruchomości, ubezpieczenia, podatki, inne opłaty publiczne, chyba że są pokrywane bezpośrednio przez właścicieli, wydatki na utrzymanie porządku, czystości, wynagrodzenie członków zarządu lub zarządcy, jeśli takie otrzymują. Fundusz remontowy powstaje na wniosek właścicieli, czyli musi być podjęta uchwała w tej kwestii przez współwłaścicieli nieruchomości. Określenie tam jest także właśnie w wysokości tych miesięcznych zaliczek. Fundusz remontowy to bardzo duża składowa w ponoszeniu wydatków przez współwłaścicieli nieruchomości, także powinien być tak naprawdę pod bardzo szczególnym nadzorem przez współwłaścicieli nieruchomości, tak jak on jest właśnie, w jaki sposób te środki są wydatkowane. W ustawie o własności lokali jest szczegółowo właśnie ten temat poruszony, z uwagi na to, że od początku jakby ustawodawca wiedział, że to będą znaczące środki. Taki fundusz zwykle jest w uchwale przez współwłaścicieli określany co roku i jest to na 1 metr lokalu. Czyli na przykład może to być na przykład 1 zł od metra, ma się 50 metrów mieszkanie, to będzie 50 zł. Oczywiście każda nieruchomość jest inna, każda wymaga innego jakby innych inwestycji, innego podejścia, także tu jakby to właściciele decydują, ile chcą przeznaczyć i na co chcą przeznaczyć te pieniądze. Najgorzej, jeżeli ktoś proponuje zbierać jakieś ogromne kwoty, a tak naprawdę nie wiadomo na co, że to na przyszłe wydatki, bo jeżeli właściciele dobrze znają nieruchomość, wiedzą, jakie wydatki są planowane, ewentualnie zbierać też pieniądze trzeba na jakieś nieplanowane drobne naprawy, no to łatwo jest zabudżetować taki fundusz remontowy. Te pieniążki mogą być przeznaczone w zasadzie na wszystko związane właśnie z tą nieruchomością wspólną, o czym zdecydują współwłaściciele nieruchomości. Mogą to być różnego typu inwestycje w elewację, w dach, okna, drzwi. Dodatkowo warto zauważyć, że tego typu inwestycje mogą być także współfinansowane z dotacji z Europejskiego Banku Inwestycyjnego oraz innych funduszy unijnych. Zatem na to też warto zwrócić uwagę, że takie rzeczy jak termomodernizacja, często jakieś tam dodatkowe Konserwację właśnie takie budynku, zwłaszcza takiego starszego, w fajnym, fajnym miejscu, mogą być dofinansowane. Różnego typu rzeczy związane z energią odnawialną, panele i tak dalej. To wszystko może być dofinansowane z funduszy. A wspomniałem o tym wyroku Sądu Najwyższego i apelacyjnego, nie bez powodu, ponieważ wpłacane przez właścicieli na konto wspólnoty mieszkaniowej środki stanowiące własność tych właścicieli powinny być gromadzone na osobnym rachunku bankowym. Rozliczenie z właścicielem wniesionych zaliczek co do zasady następuje po wykonaniu inwestycji. Także takie środki gromadzone na funduszu remontowym muszą być wpłacane de facto na subkonto, na rachunek bankowy. Głównie chodzi o przejrzystość, ale przede wszystkim jest to dla właścicieli lokali ważne, ponieważ ustawa o podatku dochodowym przewiduje w artykule 27 punkt 6.1, iż odliczeniu od podatku dochodowego podlegają sumy wpłacane na remonty w danej wspólnocie, ale tylko na podstawie dowodów wpłaty na wyodrębniony fundusz remontowy wspólnoty mieszkaniowej. Normalną więc rzeczą jest i w interesie właścicieli lokali powinno być utworzenie takiego funduszu oraz poinformowanie o wpłatach na odrębny rachunek bankowy. Niestety w wyniku niewiedzy, w wyniku jakichś złych intencji i tak dalej, w Polsce bardzo często dochodziło do ogromnych nieprawidłowości od samego początku w administrowaniu tymi środkami. Po pierwsze, rachunki bankowe mogły być otwierane przez osoby do tego w ogóle nieupoważnione. Bardzo często był otwierany tylko jeden rachunek bankowy. Gromadzono ogromne środki na tym jednym rachunku. Także cała ta sytuacja, która jest obecnie, ten bałagan w wielu wspólnotach mieszkaniowych dotyczący właśnie tych funduszu remontowego, ma początek wiele, wiele lat, wynika z niewiedzy, z bałaganu, no i trochę z jakichś właśnie swoich pewnie celów, które takie osoby chciały osiągnąć. Jeśli zarząd, zarządca będzie chciał was oszukać, będzie zmieniał tak naprawdę nazwę tego funduszu. Kiedy będzie chciał wyprowadzić pieniądze, celowo nazwie ten fundusz funduszem na przykład specjalnym, a nie funduszem remontowym. I będzie się dodatkowo ta osoba nieuczciwa upierała, nawet będzie powoływała się na jakąś opinię swojej księgowej czy coś w tym stylu, że przecież jest to to samo. To nie jest to samo. W ten właśnie sposób giną pieniądze z funduszy remontowych. Nazywa się je później funduszem specjalnym. Wykazuje się, że na przykład tam te środki podlegają jakiejś spłacie za poprzedni remont, bo tam był jakiś aneks podpisany i tak dalej. Bach! I nie ma środków na koncie bankowym. W momencie, kiedy jest to fundusz remontowy, osobny rachunek bankowy, ani jedna złotówka nie może wyjść tutaj bez uchwały współwłaścicieli nieruchomości. Tłumaczenie więc jakiejś firmy administrującej, czy jakiejś pani Kazi, która podaje się za zarząd wspólnoty mieszkaniowej, o niemożliwości na przykład założenia osobnego rachunku ze względu na przykład na brak osobowości prawnej wspólnoty mieszkaniowej, nie jest przekonywujący. Prawo bankowe w sposób jasny w artykule 49 wskazuje podmioty, dla których mogą być prowadzone <clears throat> rachunki bankowe. Są to osoby fizyczne, osoby prawne oraz jednostki organizacyjne, które nie mają osobowości prawnej, jednak posiadają zdolność prawną. I właśnie do takich podmiotów należy wspólnota mieszkaniowa. Także nie jest prawdą, nie są prawdą twierdzenia wielu jakichś administratorów, zarządców nieruchomości i właśnie tych zarządów wspólnot, że nie dało się otworzyć takiego rachunku bankowego. Taki rachunek bankowy w imieniu wspólnoty mieszkaniowej jest upoważniony zarząd do otwarcia takiego rachunku. I tutaj osoby trzecie nie mogą mieć do niego dostępu, czyli jakaś tam firma administrująca czy coś, bo to zarząd pełnym majątkiem odpowiada za te pieniądze. Także takie subkonto do rachunku podstawowego dla wspólnoty mieszkaniowej powinno być otwarte.
Zarządca, jeżeli jest ustanowiony, jest tylko jakby dysponentem. Zresztą w ograniczonym powinien być zakresie dostęp do rachunku bankowego. Na przykład taki administrator czy jakiś tam zarządca może mieć na przykład możliwość wprowadzenia niezbędnych przelewów. Dosłownie jest ich 4-5 w miesiącu. A na przykład SMS code bądź token już jest w posiadaniu zarządu wspólnoty i oni sobie tylko muszą zalogować się na konto, rzucić okiem na płatności, które mają wyjść i jeżeli klepną, zatwierdzą, to tak to się organizuje we wspólnocie. Jeżeli u Was jest to zorganizowane inaczej, jeżeli wyciągi bankowe są tajemnicą, jeżeli do wyciągów bankowych ma dostęp w ogóle tylko prezes zarządu jakiejś tam firmy, który prawdopodobnie podszywa się tylko pod zarządcę nieruchomości, nawet nie wiecie o tym. Jeżeli to oni w ogóle otworzyli te rachunki bankowe, no to znaczy, że cytując klasyka, tam czai się diabeł. Musicie to po prostu sprawdzić. Ok, reasumując, mam nadzieję, że dałeś lajka, że subskrybujesz. Dzisiaj mówiliśmy o tym, że środki na funduszu remontowym powinny znajdować się na osobnym rachunku, powinny być wpłacane na osobny rachunek bankowy, a nie tylko być wyodrębniony rachunek w systemie księgowym. Także ze względów podatkowych tak powinno to wyglądać. Środki nie stanowią własności wspólnoty. Nie jest prawdą twierdzenie, że nie można otworzyć rachunku bankowego dla wspólnoty i tak dalej. To wszystko to są tak zwane brednie Bredzisławów, którzy od wielu lat wprowadzają w błąd świadomie, czyli oszukują współwłaścicieli nieruchomości. Być może takie jak ty. Ok, lajkuj, komentuj, subskrybuj, napisz w komentarzu, jak u ciebie wygląda sytuacja z takimi właśnie wspólnotami i ze środkami na funduszu remontowym. Temat ważny, udostępnij znajomym, lajkuj, komentuj, subskrybuj. Do usłyszenia.